Swoją wyprawę po Krecie rozpoczynamy w Chanii, gdzie można przylecieć tanio Ryanairem. Chania jest miastem, które ma najwięcej wpływów weneckich właśnie na Krecie. Przez długi czas do 72 roku była stolicą Krety. Tutaj jesteśmy w dzielnicy Topanas. To jest właśnie część, w której imponujące budynki z XV, XVI, XVII wieku odrestaurowane goszczą turystów. Wąskie uliczki zachwycają każdego praktycznie, kto tutaj jest. Stąd właśnie uważa się, że Chania jest najładniejszym miastem na Krecie ze względu na wszelkiego rodzaju tkankę architektoniczną. Natomiast zdecydowanie perełką miasta jest port, do którego się udam. Krystalicznie czysta woda i latarnia morska stoją na straży portu weneckiego w Chanii, który oczywiście już nie jest użytkowany, ale jest największą atrakcją tego miasteczka. Widząc, jak budynki odrestaurowane, piękne weneckie, komponują się kolorowe właśnie z tą okolicą. W sezonie jest tu pełno turystów, teraz na szczęście troszeczkę mniej. Jesteśmy poza sezonem, chciałem zaznaczyć. Stąd, jak widać, większość hosteli, może nie hosteli, ale na pewno restauracji jest zamknięta. No i jeszcze jedną częścią Chanii, którą należy zobaczyć na pewno, jest Splanca. To jest dzielnica włoska, <clears throat> tuż blisko tureckiej, która to turecka ma swój własny rynek. Grecy, konkretnie Kreteńczycy, jak wiemy, nie lubią się z Turkami. Wieloletnia okupacja, walka powoduje, że jakby to wszystko jest fałszowane i wymazywane, natomiast bądź co bądź na Krecie dużo wpływów tureckich widać, chociażby kopulasty meczet Janczarów przy porcie.
Tak właśnie wyglądają domy w większości w Starym Mieście w Chanii. Tu akurat jest jeden dom, jak widać, jeszcze nieskończony, ale prawdopodobnie z powodu kryzysu właścicielowi zabrakło pieniędzy, aby ten dom wyremontować. Widać komin.
Prawda? Zobaczcie, jakie to jest mała przestrzeń. To jest gdzieś 4 na 4 metry, dlatego większość tych domów, również ten, w którym mieszkamy, troszeczkę wzorem naszych takich na Pomorzu, w Gdańsku czy w miastach hanzeatyckich, one są bardzo wąskie, bardzo często za to mają 3, nawet 4 piętra i bardzo ostre schody. I generalnie to wystarcza im. Natomiast tutaj widzimy, jak stare to są budynki i jak wiele trzeba włożyć, żeby je odrestaurować. Jesteśmy w Furmes. Furmes. Kilkadziesiąt kilometrów na południe od Chanii, u stoku Gór Białych. Jest początek kwietnia. Tak wyglądają gaje pomarańczowe. Z dosyć dorodnymi już dużymi pomarańczami, które widać. W tle jedna z tradycyjnych wiosek, nad którymi górują w przeciwieństwie do naszych nie szpiczaste, tylko zawsze kopulaste wieże kościołów. Jeśli wieje, to przepraszam, ale chciałem wam pokazać w tle góry Lefkaori i jedną z najładniejszych panoram, ale koniecznie wieczorem, Chanii z pozostałości murów twierdzy weneckiej. Rozpościera się stąd świetny widok 18, 19, 20, tuż przed zachodem słońca. Cała rozbudowująca się Chania, drugie miasto na Krecie co do wielkości, w pełnej krasie, oprócz może tego budynku, który wszystko przeszkadza, we wszystkim przeszkadza. Natomiast same mury, jak widać, są bardzo dzikie, niezagospodarowane. Oprócz tego fragmentu, który tutaj widzę, jest rewitalizowany.